Witam Panie Mirku na Pana plantacji po raz kolejny. Kilka razy już tutaj byliśmy w tym sezonie, byliśmy też na konferencji borówkowej. No i z naszych rozmów, z naszych kontaktów w trakcie sezonu wiem, że ten sezon był taki no wyjątkowo nerwowy, trudny, ciężki, w zasadzie chyba już od samej wiosny.
Witam również pana redaktora. Ten sezon to zapamiętam jako sezon trzech zaraz, trzy zarazy. Pierwsza zaraza to zaraza koronawirusa, która trwa do tej pory. Spowodowana, pewnie będzie jeszcze trwała, tak, bo ten koronawirus to tak jak każdy wirus i koronawirus setki lat, miliony lat na Ziemi istniał i istnieć będzie.
Będzie pewnie jeszcze trwała.
No ale na razie to nas atakuje, więc my tutaj dzielnie się przed tym wirusem bronimy. Także panie redaktorze, pierwsza zaraza, która w tym roku zaatakowała, tak jak powiedziałem, to była zaraza SARS-CoV-2. Strasznie ciężka zaraza, straszna pandemia. Myślę, że nawet bardziej no, niebezpieczna niż powiedzmy w średniowieczu dżuma, która skasowała 60% populacji w Europie. To tam myślę, że jeszcze straszniejsza jest. To się okaże, zobaczymy jak będzie. Druga zaraza, która zaatakowała, to nas, plantatorów, no i mnie również nie oszczędziła, to była z kolei zaraza, ja to nazywam klimatyczna. Przepiękna wiosna, która się zapowiadała w marcu, ciepła, wydawało się, że już i mamy po zimie, mamy po jakichś mrozach, a tu się okazuje, przychodzi kwiecień, panie redaktorze, i co my mamy?
Przymrozki.
Przymrozki. I to takie przymrozki po minus 4, po minus 5 stopni. I proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, w styczniu miałem dwie noce z przymrozkami. 5 stopni na minusie i jednej nocy, którejś tam kolejnej było minus 3 stopnie. Natomiast w kwietniu miałem 16 nocy z przymrozkami. Od największy był minus 5 stopni do tam 1,5-2 stopnie. Ale 16 na 30 dni, czyli więcej niż połowę nocy były z przymrozkami. Żywiłem nadzieję, że przymrozki się zakończą w maju. Na to wszystko prognozy wskazywały. No ale niestety Zimna Zośka przyszła nie 15, tylko 21 maja. W nocy z 21 na 22 maj. Potraktowała mnie srogo, jak również innych moich kolegów plantatorów, jak również innych kolegów plantatorów innych odmian jagodowych, prawda?
Tak, tak.
Panie redaktorze, pan pokazywał to również na swoich artykułach i na swoich filmach, chociażby wspomnieć o truskawkach, prawda?
Dokładnie.
No i ta nocka, w tą noc zostałem potraktowany temperaturą minus 7 stopni, gdzie wszystkie odmiany wczesne, które tylko posiadałem, zostały skasowane w 90%. To jest odmiana Early Blue, to jest odmiana plenna odmiana Early Blue, to jest odmiana bardzo plenna Patriot, to jest odmiana, wśród której stoimy, Spartan, to jest odmiana Hannah Choice. Te wymienione przeze mnie odmiany 90% zostały skasowane w jedną noc. Stąd straty, które w skali poniosłem, liczę w stosunku do ubiegłego roku, jest to o 42% mniejszy zbiór masy towarowej niż w ubiegłym roku. Ucierpiał jeszcze trochę Duke, w zależności w którym miejscu był posytuowany, gdzieś na dołkach około 30%.
Mhm.
Natomiast na dobrych miejscach, na dobrych stanowiskach to może tam 5 czy 10%. To nawet nie było to widoczne specjalnie. Ucierpiała jeszcze troszeczkę Sierra, to już jest odmiana środkowa. Toro niezauważalnie było w ogóle. I może w 30, może w 25% ucierpiała nowa odmiana, którą mam, Denis Blue. Fantastyczna, plenna, bardzo plenna odmiana. No to gdzieś myślę około 25% ucierpiała. Także ta masa się nałożyła tych średnich, tam 20% czy 25% strat. No i te 90% straty na wczesnych odmianach, których mam około 30% na terytorium zajmują, wpłynęło na to, że tak słaby zbiór miałem w tym roku. Natomiast odmiany już te środkowe i późne, których też mam ponad 30%, zwłaszcza tych późnych, bo środkowych mam troszeczkę mniej, to zachowały się przyzwoicie, a powiem, że nawet byłem mile zaskoczony odmianą Nelson, która ponadstandardowo w tym roku wykazała się plennością i potencjałem.
Potencjałem swoim, tak?
Co roku była plenna, niektórzy koledzy nam nawet powyrywali jako mało plenną, nieefektywną, ale tak jak zawsze podkreślałem, że ważne jest, żeby dla danej odmiany przypasowało stanowisko, siedlisko, gdzie ona się zda. Jeżeli przypasuje, to będzie rosła, będzie owocowała i będzie super. Jeżeli nie przypasuje, to choćby nie wiem, co byśmy robili przy tej odmianie, nie wiem, jak tańczyli, nie wiem, jakim miodem ją smarowali po korzeniach i po liściach, nigdy efektu nie osiągniemy.
Wspominam te późne odmiany z takim trochę rozrzewnieniem, bo nie wszyscy mają przekonanie do tych starych, starych odmian, typu właśnie Jersey, które w 100% nie przemarzły, w 100% owocowały, typu Late Blue, które również zero strat na nich miałem, typu Elizabeth, która zero strat na nich miałem. Nawet bym powiedział, że w tym roku chyba więcej na niej miałem niż w ubiegłym. No i niezawodny oczywiście Elliot, który jak już wszystko przekwitnie, to Elliot zaczyna kwitnąć wtedy. Także <laughs> to się okazuje plusem.
To się okazuje plusem.
Nieraz, a mam tutaj takie sytuacje, że około 20, tak się zdarza, że powiedzmy tam co 3 czy co 4 lata wyskakuje taki jednonocny mrozek typu minus 4, minus 5 stopni i mi wtedy kasuje tego Eliota, ale to czekamy parę dni. To, co zostanie dojrzałe, zostaną zmarznięte, przemarznięte, one się gdzieś tam obsypią, zaschną, ale które były jeszcze słabo różowe albo zielone, dochodzą. Czyli one jak gdyby nie poddały się temu mrozowi, prawda?
Czyli wniosek z tego taki, że warto mieć tutaj urozmaicenie odmian, bo zawsze możemy w jakiejś tam trudnej sytuacji się obronić i wyjść na prostą, prawda?
Tak, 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 tak. No bo jak mówię nawet, jak przyjdzie taki mróz we wrześniu, jakiś tam przymrozek i mnie skasuje, to ale na przykład wiosna była łagodna, była miłościwa dla mnie i na wczesnych odmianach mogliśmy uzyskać i plenność, i mogliśmy uzyskać dobrą zapłatę, dobre przychody z tego tytułu. Jak z kolei, tak jak w tym roku miałem straty 90% na wczesnych, to wszystkie późne mnie dały.
Na wczesnych to późne odbiły.
Także dywersyfikacja w każdym biznesie jest ważna, prawda? Żebyśmy się nie koncentrowali tylko na jednym.
No dobrze, a jaka trzecia zaraza?
<laughs> No i trzecia zaraza, ta klimatyczna, no i trzecia zaraza to zaraza przyrodnicza, a mianowicie ta, o której już profesor Stanisław Pluta mówił nam od 2006 roku. Mówił nam i mówił i mówił. Ale jest taka zasada w psychologii. Jeżeli się o czymś mówi, a to się nie staje, to człowiek na to obojętnieje. I później jak się stanie, to dopiero jest szok, jest zdziwiony, ale, co się stało?
Takie jest szok.
No więc tą trzecią zarazą, która nas dotknęła w tym roku, to jest muszka Suzuka drozofila.
Albo muszka plamoskrzydła.
Albo muszka plamoskrzydła, jak to tam niektórzy mówią. No więc ja uzyskałem od pana redaktora telefon i z takim tekstem. Słuchaj, tam gdzieś tam jest muszka Suzuki, ty zobacz u siebie, sprawdź. Zdrętwiałem, jak to usłyszałem, ale mówię, dobra. I pierwsze co po rozłączeniu się, po rozmowie, pobiegłem na sortownię sprawdzić w odpadach, czy jest. No szukam, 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 wybieram, nie ma. W zdrowych nie ma. Zrobiliśmy do słoja, wleliśmy te, wrzuciliśmy te, zaleliśmy wodą, może wypłynie, nie ma.
2 dni stało, nic nie wypłynęło. Poszedłem na plantację. Chodziłem, szukałem, żeby znaleźć, żeby zobaczyć jakieś tam zniszczone, jakieś tam robaki w środku. Nic nie było. Ale jestem wdzięczny panu redaktorowi za ten telefon, bo tak moją czujność obudził, że już mówię, jeżeli w okolicach tam kolegów w Grójcu, czy w innych, ale bliskich mi tu rejonach, czy koło Sochaczewa, czy w innych, no to jeżeli tam przyszło, no to podejrzewam, że wcześniej czy później może i do mnie przyjść.
Obudził.
Także już mam jakieś tam plany przygotować się co do przyszłego roku, żeby się przed tym obronić. Tak jak się nie obronię na przykład przed tą zarazą SARS-CoV-2, no bo się nie obronię i nie wiem jeszcze jak, choć ta zaraza dała nam popalić w tym sensie, że obostrzony rygor sanitarny.
Nie wiemy jeszcze jak za bardzo. Tak, tak.
Pracownicy, prawda, w tych takich strojach na twarzy musieli występować na sortowni, w rękawiczkach jednorazowych, każde wyjście, przyjście, specjalne dezynfekcja, specjalne płyny. Jedna osoba tutaj zajmowała się myciem, szorowaniem klamek co godzinę, każda klamka wymyta, wydezynfekowana. Musieliśmy wydzielić sanitariaty dla kwarantannowych, po kwarantannie. Musieliśmy wydzielić pomieszczenia kuchenne dla kwarantannowych, po kwarantannie. Także w momencie, kiedy zjeżdżali pracownicy, musieliśmy wydzielić również stanowiska pracy. Kwarantannowi w jednym miejscu pracują, ci po kwarantannie w innym miejscu pracują. Musieliśmy wydzielić szlaki komunikacyjne, żeby się tam ograniczyć do minimum, żeby ograniczyć kontakt jednych z drugimi. No i pierwsze próby, które sanepid tam wykonywał, były ujemne, znowu wykonywał jakieś próby ujemne. No już później nie robili, bo widocznie doszli do wniosku, że no tutaj jest taki zdrowy teren i jest bezpiecznie.
Jest bezpiecznie.
No i ten wirus chyba nie zauważył tutaj tego terytorium i gdzieś tam indziej pewnie sobie poszedł. Także jestem szczęśliwy i Panu Bogu, no właśnie, mu jestem szczęśliwy, Panu Bogu dziękuję za to, że tyle ludzi, ponad setka była, przyjechało zdrowych i wyjechało zdrowych stąd.
I oby tak dalej było. Dokładnie. Zaś były różne inne problemy. Kiedyś antraknoza wydawała się taka nie do pokonania, a jednak tutaj się okazuje, że po wdrożeniu kilku tam różnych elementów i technicznych, i ochroniarskich udaje się zapanować nad tą chorobą, prawda?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Mi się wydaje, że ten rok tak trochę nakazuje zmienić myślenie też o prowadzeniu plantacji borówki, bo to jednak wiele rzeczy, które wydawało się takie błahe i nieistotne, nabierają znaczenia i tutaj fitosanitarne zasady prowadzenia plantacji i organizacja pracy i tutaj dobór odmian na plantację, to trzeba chyba troszeczkę zweryfikować i zmienić na przyszłość.
I słuszne spostrzeżenie, dlatego że tak, weźmy którąś z tych zaraz, którą wymieniłem, muszkę.
Prawda? Czyli wiemy, że ona, przynajmniej z tych informacji, które posiadamy, zaatakowała nas w drugiej połowie sierpnia, pod koniec, prawda?
Późne odmiany.
Później, czyli tak, jeżeli ktoś ma późne odmiany, tak jak ja mam późne odmiany, ja już muszę być na to przygotowany
Dokładnie.
pod każdym względem techniki zbioru, zabiegów, jak również sortowania, prawda, i przechowywania.
Dokładnie.
Muszę być już, muszę zmienić całe procedury, całe zachowanie, prawda, żeby być przygotowany na to nieszczęście, które
Może się wydarzyć.
może się wydarzyć. Także ta uwaga jest bardzo słuszna. Natomiast na pewno nie zmienię struktury nasadzeń, czyli że jest niebezpieczeństwo atakowania przez muszkę późnych odmian, to ja je albo skasuję, albo tam ich nie będę sadził. Nie. Proszę Państwa, dlatego tak jak wspomniałem, przychodzi takie nieszczęście jak ta pierwsza zaraza, które te mrozy, przymrozki i tak dalej kasują mi wczesne. Jeżeli nie będę miał późnych, to czy muszka, czy nie muszka, to ja już i tak nic nie będę miał.
Dokładnie. Trzeba i wydaje mi się to, co też już wspominaliśmy parę razy, ta dywersyfikacja w technologię, tak? Bo tutaj też powstają daszki, są plany, żeby stawiać kolejne, no bo to z kolei pozwoli regularnie te zbiory prowadzić, co przecież też jest ważne w walce z muszką, prawda?
No dokładnie. Właśnie no to jest jeden z aspektów, o których tutaj słuszna uwaga jest. Jeden z aspektów, żeby nie dopuszczać do przejrzenia owoców, prawda? I nie dopuścimy wtedy, kiedy będziemy mogli zbierać na bieżąco. No jeżeli będzie deszcz, już tego nie będziemy mogli zrobić, prawda? A jeżeli będziemy mieli daszki, tak jak tam są, już są złożone, prawda? Przeciwdeszczowe, to zawsze będziemy mogli zbierać na bieżąco, na bieżąco i ochronimy też w taki sposób, żeby się nie poddać, jak ja to nazywam, zarazie.
Dokładnie. Tak jest. No bo póki co, tam nawet patrząc na to, co się dzieje w krajach, gdzie już ta muszka jest kilka lat, nie ma jednej metody, która by pozwoliła się jej ustrzec. Nie ma środka, którym opryskamy plantację i jej nie będzie, tylko to musi być wdrożone ileś tam elementów i technologicznych, i agrotechnicznych, i ochroniarskich, no żeby po prostu tego szkodnika w owocach nie mieć.
Dokładnie, dokładnie. Musi być kilka aspektów stosowanych w trakcie zbiorów, prawda? A więc mówię, tak jak powiedziałem, technika zbioru, nie może nic zostać pod krzewami, więc dodatkowo powiedzmy, albo ci, którzy zbierają, tak pogubią, trzeba pilnować, żeby zebrali z ziemi do drugiego pojemnika, albo jedna osoba będzie chodzić w porządkach i wybierać, nie wiem, ale to jest zmiana techniki, prawda? Zmiana zabiegów, prawda? Które stosowaliśmy jakieś te zabiegi, jakie żeśmy stosowali do zbiorów.
Tak jest. Do zbiorów praktycznie się tylko zostało, a tu trzeba będzie i w trakcie zbiorów być może wykonywać.
Później koniec, tak? A tu będzie w trakcie zbiorów.